Fernando Santos będzie pięćdziesiątym w historii selekcjonerem piłkarskiej reprezentacji Polski. Ma nietypowe podejście do gry. Musi być radość z gry, bo bez tej radości nie da się wygrać. Trudno jest wygrywać mecze, jeśli drużyna nie jest szczęśliwa. Ta grupa musi być rodziną. Zawodnicy muszą grać w kadrze z pasji i miłości do swojego kraju. Muszą robić to z radością. Ważniejsza od przygotowania fizycznego jest kwestia mentalności i podejścia. A tak mówił Portugalczyk. Granie dla klubu to zawód, profesja i realizowanie kontraktu, a tu piłkarze reprezentują swój kraj. Tak podsumował to swoje wystąpienie nowy selekcjoner. No i trzeba podkreślić, że nowy selekcjoner już podczas swojej prezentacji zapowiedział, że w jego sztabie będą polskie akcenty. Prowadzone są rozmowy z byłymi reprezentantami, między innymi Łukaszem Piszczkiem oraz byłym trenerem Lechii Gdańsk Tomaszem Kaczmarkiem. No to porozmawiajmy o pieniądzach. Kilka milionów złotych rocznie może zarabiać nowy selekcjoner. Santos, prowadząc kadrę Portugalii, miał zarabiać dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, czyli około jedenastu milionów złotych. A z kolei Paulo Bento na ostatnim mundialu w Katarze poprowadził Koreę Południową, która wyszła z grupy i w jednej ósmej finału uległa Brazylii. Tam Portugalczyk miał otrzymywać około miliona trzystu pięćdziesięciu tysięcy euro rocznie. Najwyższy kontrakt miał u nas Leo benhaker. Według danych T V P Sport były trener Realu Madryt miał otrzymywać około miliona euro rocznie. Drugi na liście najlepiej zarabiających był Paulo Sousa. Zarabiał około dziewięćset tysięcy euro rocznie, co daje około czterech milionów dwustu tysięcy złotych. To ja tylko jeszcze przypomnę, że w marcu reprezentacja Polski rozpocznie eliminację Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, zmierzy się na wyjeździe z Czechami i u siebie z Albanią. Awans Magdy Linette do półfinału Australian Open nazywany był sensacją. W skandynawskich mediach Linette przedstawiana była jako mało znana, zajmująca czterdziestą piątą pozycję w światowym rankingu. Jednak swoją grą w Melbourne pokazała, że w wielkich turniejach wszystko jest możliwe, bez względu na to, które miejsca w rankingach zajmują lepsze na papierze rywalki. Ponad dziewięćset dwadzieścia pięć tysięcy dolarów australijskich, czy około trzech milionów złotych otrzymała Magda Linette za awans do półfinału Australian Open. Nigdy wcześniej poznanianka nie zarobiła tak dużej sumy w trakcie jednego turnieju. Według oficjalnych danych na stronie internetowej W T A Linette przez całą karierę zarobiła na kortach jakieś osiemnaście i pół miliona złotych. Polka wygrała czterysta dwadzieścia siedem meczów i przegrała trzysta dwadzieścia dwa. A z kolei dwudziestojednoletnia Iga Świątek, która wygrała trzy turnieje wielkoszlemowe, zarobiła na kortach ponad piętnaście milionów dolarów, czyli ponad sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Z kolei chyba najsłynniejsza polska tenisistka, czyli Agnieszka Radwańska, zarobiła na kortach w sumie ponad dwadzieścia siedem i pół miliona dolarów, czyli prawie sto dwadzieścia milionów złotych.
Pod względem zarobków daleko w tyle są skoczkowie narciarscy. Za pierwsze miejsce F I S płaci teraz dwanaście tysięcy franków szwajcarskich. Dawid Kubacki w tym sezonie zarobił już ponad czterysta dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Według norweskich mediów walka o kryształową kulę rozegra się pomiędzy Kubackim a Granerudem. Dramatycznie zmniejszająca się przewaga zapowiada prawdziwy thriller. No to drugi bohater tego thrillera, czyli Halvor Granerud, po wygranym turnieju czterech skoczni mówił norweskim dziennikarzom, że to był jego jedyny cel w tym sezonie i zamierza teraz cieszyć się skokami narciarskimi. No ale teraz, kiedy kryształowa kula staje się w jego zasięgu, stwierdził, że emocje po turnieju czterech skoczni już opadły, a konkursy w Japonii pokazały, że jest dalej w grze i nie zamierza być drugi. To jest kanał NaJaremu, gdzie mówię o chyba tych najciekawszych, tak mi się wydaje, stronach sportu. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a takie treści będą pojawiać się, mam nadzieję, jak najczęściej. Na razie to tyle i do zobaczenia.